Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry UFO Extraterrestrials. No i jak tutaj mamy naszą mapę, to widzicie krążownik, a tutaj jest zwiadowca. No, nie są one pokazane, dziwne. No ale dobra. Dobrze, tylko sprawdzałem pewną rzecz, bo ostatnio jak odpalałem, to się stało coś takiego, że jakby mi się kod wpisał, wiecie, nie? No i 2 miliony na nas przyszły. Że przyszedł mi, taki mi wpisał kod, że po prostu wszystko tam wygrałem, nie? Prawie. Że już tego Centaura, czy jak to się tam nazywało, możemy budować, nie? I tak dalej, dobrze. Co teraz możemy? Czołg. Dlaczego by nie? Czołg się zawsze przyda. Dobrze. Jaki jest stan naszej armii? Czyli taki. Nie mamy jeszcze granatów odpowiednich. Nie. Słabo. A, dobra. Dobrze. Tutaj się zbada czołg, no to od razu idziemy w granaty. A, tak. Dobrze. Nie, na razie nie będziemy robić właśnie rakiety. Chodzi nam o granaty ogłuszające na razie. Dobrze. A ten czołg tu by się mógł przydać. No momento. Gdzie tutaj? Pojazdy. A pancerz. No tak, ma większy pancerz. Więcej punktów. Nie. Ma HP więcej, a punktów życia no ma trochę mniej, ale obrażenia większe. No to ja wiem, czy się tak opłaca. No nawet. Nawet się opłaca. Ale dobra, na razie nie będziemy robić, dobrze. No trochę katar. <clears throat> Trochę jest taki podziębiony trochę, ale tam się wykurujemy zaraz, spokojnie. <clears throat> Na wszystko przyjdzie czas. Dobrze. Może by się tu jakiś statek pojawił. Bo nam się kasa miesiąc kończy. I nam robią, kurde, takie te. A no tyle kasy odejmą, że się nie pozbieramy. <clears throat> Chwilę, przepraszam. Ale mam, dobra, to się w jakiś sposób tam będziemy mogli podnieść. A produkcja, jeżeli by... O, dobra. Damy każdemu po 2, a jest i 4, czyli to jest 8 razem, dobra.
8, dobra. Dla każdego jest po dwa. Czyli każdy ma jednego obcego. O, dobra. Jak UFO jest na powierzchni, no to polecimy. Dobrze. Tak. Let's go. Dobrze, tylko nie poleć w górę. Dziękuję, dobra. <clears throat> Kurde. Lecimy. Dalej, tak. Idealnie. Gra się wczytuje. Okej. I co my tu mamy? Ścięło trochę. Czy duża mapa? No, czy wiem, że to jest takie długie na pewno. No, długawe jest. Bardzo długa. A nie, tak wcale taka długa. <laughs> Wydawało mi się, dobra. O! Nieprzyjemne to było. Dobra. Padła. Kolejna. Dobra, no to na farcie. Dobra. Aha, spoko. Dobrze, co teraz? Dawaj. No kurde, co za idiota. No nie cymbał idiota, kurde. O. Dobra, wszystko ładnie, pięknie, zgrabnie, dobra. No sam się do tego przebierz. Wow. Aaaa, kurde tam. Dobra, masz 26%. Panie, traf. Perfekto, perfekto. Larwa. Kurde, co ich tutaj tyle jest? Nie wiem, może gdzieś tutaj mam statek po prostu. Tak, jeśli nie trafisz. Kurde, czy ja naprawdę zrobię misję jednym pojazdem? Nie, to jest żartów, nie? Nie, to dobra, <laughs> amunicja mi się skończy. <laughs> A, halo, namierz go. O nie. Dobra, teraz dobra. Dobra, mniejsza. Gdzie ty jesteś? Dobra. Teraz wyprowadzić ciężkie działa. To... Ciężkie działa. Ja bym tego ciężkiego działa nie nazwał. Ale trzeba wyprowadzić. Dobra. Wiesz co, ty się zawróć wstecz. Nie szczyloj. Odwróć się, zawróć, tak, wstecznie. A ty rzucisz tu granatem? Tak, średnio bym powiedział. No dobra, podejdź tutaj. Przepraszam, aż dobra. Tu ty poromni.
<laughs> Miałem nadzieję, że go trafisz. <laughs> Dlaczego? Dlaczego? Dobra, a za 15. Nie. A, to za fail. Dobra. Podejdź tu i tu masz 16 tam. Jak nie można tu rzucać? Weź. Co za idioci. Dobra, następna tura. I taki który nie zabijesz, widzisz? Jesteś za cienki w uszach. Dobra, dawaj, gin. A ja się kurde wykończę psychicznie z nimi. I gra na mnie. Ej! Nie fajnie. Naprawdę są tacy niecelni? Co za idioci. Debile skończone. Ale dobra, ja się kurde sobie tobie rozprawię teraz. Co za cymbał. Ja nie wiem, co to za cymbały. Chyba będę musiał kurde wytoczyć ciężką artylerię, kurde. Gdzie ty szczylosz? Gdzie ty szczylosz? No, dawaj. Masz. Brawo. No tego się po prostu nie spodziewałem, że trafisz. No naprawdę się kurde powiem, mam szok. Ale dobra, i teraz pół krawędzi. Wow. Wow. Dobra, gdzie jesteś, moja kochana? Kelly Brown. Dobra, ile? Dobra. No nie robisz tutaj, dobra, ty. Dobra, bierz pan, panie to. Take this. Shoot. Hi, hi, hi. Co za cymbał. I o. Padł, dobra. O, kurde, przepraszam za ten katar. Dobra. Jesteśmy i proszę. Nie.
Dobra, przeciętnie. Zdobyliśmy sporo. Nikogo nie pojmaliśmy, nikt nie awansował. Znaczy takie. No dobra. Dobra, jesteśmy 2 koła na plus. Spoko. 2 koła na plus zawsze będą cieszyć. Dobrze. A produkcja. Dobra. A co wy badacie? Rakiety, dobra. A wy macie do ciała? Macie, dobrze. No to jak macie, to ja się cieszę. Dobrze. Aha. Może badajcie sobie. Nie. Jeszcze się nadarzy okazja. Okej. I teraz myślę, że zbadamy system nawigacyjny. Tak. Mi się wydaje, że to chyba dodam jakiś budynek, jeśli pamiętam dobrze. No pewnie źle pamiętam. I dwie rakietki. Dobrze. Czyli jedna rakieta jest na 10, druga na 10. No i spoko. A dalej. Dobra. Okej. Idealnie. A teraz tylko musimy wszystkich przezbroić, dobrze. Okej, dobrze. Teraz tylko ludzi. Przepraszam. Dobrze. I każdemu dajemy po 2 granaty. Dobrze. Okej. Dzisiaj... O, tak, teraz to mogę tyle tego już dać. Korzystając, że dzisiaj mam sporo czasu wolnego, no to trochę... No to trochę ponagrywam, nie? Dobra, tu masz pełną. Tu masz pełną. Tu masz pełną. Wszyscy macie pełną, dobra. Trochę ponagrywam sobie odcinków. Dlaczegoż by nie? Aha. I ty jesteś tu. Dobra, to tobie też damy. A 19 dni. O. Pies oczywiście sobie musi pochodzić. No to jak to będzie 19 dni, to lepiej dać ciebie, nie? Dobra, granat jest, granat jest, dobra. Stymulator. Pistolecik. Amunicja do strzelby. I teraz dwa granaty. A, dwa granaty ogłuszające. Dobrze.
Dobra, muszę, kurde. A muszę dokupić trochę tych. A wezmę sobie wszystkie. O, wszystkie pistolety. A, wszystkie amunicja. Wszystkie. Do karabinu mi niepotrzebne, niepotrzebne. A, granaty. No przydadzą mi się. Symulatory też mi się przydadzą. A tak. I za to wszystko możemy wybulić. A widzicie. <laughs> Nie, nie dość, że sprzedamy. To... A, tak, jeszcze pies mi będzie szczekał, dobra. 11 tysięcy. A, też będzie mi pies szczekał ciągle, nie? A bo dlaczego by nie? Poszczeka sobie, coś usłyszy, coś... A myślę, że to odpowiednia pora, by zakończyć ten odcinek. Także do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Cześć!